Leci na Szczecin. E, słuchajcie, ktoś powiedział, że auta elektryczne mają mały zasięg, a my właśnie wracamy z zakupu Mitsubishi i-mieva. On ma w dobrej opcji sto pięćdziesiąt kilometrów zasięg. E, my już przejechaliśmy ponad sto pięćdziesiąt kilometrów, a on dalej trzyma się na zderzaku, także Hubert, powiedz, co ty zrobiłeś, że on jeszcze jedzie?
Dobrze go przywiązałem.
<laughs> Dobrze zapiął na lawetę, także trzyma się za nami. Słuchajcie, lecimy na spokojnie. Zobaczymy, co z tego będzie. Tak z ciekawostek powiem, pojechaliśmy po zepsuty samochód, a dzięki magii Huberta e, samochód, samochód dalej to jest samochód elektryczny, tak? To jest samochód dla niektórych puszka, wjechał o własnych siłach na lawetę, także no, właściciel troszeczkę był zdziwiony, na szczęście była już umowa spisana i kasa dana. <laughs> To było najważniejsze. Także udało się. Reszta później.